Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
Hej, cześć siemaneczko, z tej strony Krewetunia SSO, a dzisiaj witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będziemy kontynuować halloweenowe rzeczy, bo w tamtym się rozgadałam i to tak bardzo, że kompletnie zapomniałam o czasie i w ogóle nie wiadomo, co tam robiłam przez tyle czasu. <laughs> Więc teraz mam nadzieję, że uda nam się ogarnąć już do końca te wszystkie zadania, także zapraszam Was do oglądania i lecimy z tematem. Będę szczera, wszyscy tu jesteśmy zanudzeni na śmierć. <laughs> Hehe, zanudzeni na śmierć, dobra. W każdym razie chodzi mi o to, że czekają nas nawiedzenia, upiorne wizyty i imprezy, ale teraz bez tych portali nie możemy się stąd ruszyć. Ale wiesz co? Doznałam olśnienia. Istnieją przedmioty zwane okruchami duszy. Ktoś już o nich mówił? Okruchy duszy są naprawdę potężne. To stuprocentowa czysta, skrystalizowana energia elektryczna. Czemu tak patrzysz? Nie wiesz, co to energia elektryczna? Dobra, już tłumaczę. To skrystalizowana maść ducha. Lepiej? Tak się zastanawiam, że gdyby ktoś wrzucił wystarczająco dużo okruchów duszy do nieaktywnego portalu, to może odzyskałby on moc i tadam. Znów będziemy mogli swobodnie się przemieszczać, ale będzie zabawa. Tak się składa, że mam kilka tych okruchów duszy. Jeśli dam jeden cenny okruch, przetestujesz moją teorię? To całkiem bezpieczne, przysięgam. Upewnij się tylko, że rzucasz to odpowiedniej odległości, dobrze? Wiem, co sobie myślisz. Czemu ja tego nie zrobię? Ktoś musi być tutaj, no wiesz, na wypadek, gdyby plan nie wypalił, ale wypali, na pewno. No dalej, na co jeszcze czekasz? Wszystko będzie w porządeczku, zaufaj mi. No cóż, to mnie mało przekonało do tego, że wszystko będzie w porządeczku. Ale możemy spróbować. Pokazuje nam, żeby jechać do konkretnego portalu. Więc let's go. Oki! Zadziałało. Okruchy duszy, więcej, trzeba więcej. Wrzuć je w portal, wzgórze stracha na wróble czeka. Uważaj na czarownicę. Okruchy duszy, on ich żąda i pożąda. Otwórz drogę na wzgórze, zmierz się z czarownicami. Czyli jeszcze więcej okruchów duszy, tak jakby. Oki, odblokowały nam się zadania. Okidoki.
To jak ja mam te okruchy duszy zebrać, że tak się spytam. Witaj, maluchu. Co roku o tej porze Dolina Złotych Wzgórz wypełnia się uroczymi małymi kabaczkami oraz większymi, mniej uroczymi dyniami. To za ekscytujące wydarzenie, ale w tym roku coś się zmieniło. Portal do Doliny Złotych Wzgórz leży uśpiony, a dynie śpią razem z nim. Gdyby ktoś aktywował portal, powinny się obudzić, a wtedy czekać nas będą dyniowe łowy. 35 okruchów duszy! O panie, przecież ja tyle nie uzbieram nigdy. Nie, nie rozumiem, dlaczego tak się zachowujesz. Nie możesz po prostu i patrz, przez ciebie krzyczę. Karin, pamiętaj, co mama zawsze powtarzała. Weź głęboki oddech. Ból, ból. Tak i bardzo za to przepraszam, ale patrz, kolejna osoba, która chce uwarzyć miksturę. Co jej powiesz? Że nie może? Przepraszam za tę całą scenę. Wcześniej kocioł nie był taki humorzasty. Ale gdzie moje maniery? Mama byłaby rozczarowana. Jestem Karin, a ty? Na wszystkie gwiazdy, ty jesteś pewnie Juliet. Ten jeździec duszy. Sporo o tobie słyszałam, ale nikt nie wspomniał, że taki z ciebie słodziak. Ojej, przepraszam, to było bardzo niestosowne. No weź, Karin, bądź profesjonalistką. Kocioł źle się zachowuje. Znajdziesz tutaj o co prosi, żeby się uspokoił. Na razie mam bardzo coś o mchu, maść ducha i pajęczym jaju. Odszukasz te rzeczy i wrócisz z nimi do mnie? Dobra, to maść ducha. To znalazłam. Nie umiem zadania na szukanie. Tu jest portal, my portalu na razie nie odblokujemy. Może tutaj coś będzie, bo wiem, że szukamy rzeczy takich zaznaczonych na złoto. Więc może tutaj gdzieś coś... O, proszę bardzo. Okruch duszy. Mech, maść ducha, pajęcze jajo jeszcze nam zostało. Oki. Gdzie mogą być pajęcze jaja? Nie mam pojęcia. Nie przepadam za pająkami. Więc nie chciałabym się z nimi skonfrontować w żaden sposób. No ale jak trzeba, to trzeba. Tam nigdzie nie było. Może tutaj będzie pajęcze jajo? Chyba nie. Możemy zapalić świeczki. Jakie to jest urocze.
Dobra. Gdzie może być pajęcze jajo? Bo może to jest pajęcze jajo? No gniazdo jakieś tam jest, jakby na to nie patrzeć. No weź to, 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 weź. Można? Chyba nie. Więc to chyba nie jest pajęcze jajo. Nie wiem, skąd mam mech, ale pokazuje, że go mam. No ale skoro pokazuje, że go mam, to może faktycznie gdzieś go zebrałam przypadkiem. Tylko gdzie ja znajdę pajęcze jajo? Może wszystko będzie na tej jednej konkretnej wyspie. Jak go tutaj nie będzie, w sensie tu go nie znajdę, to sprawdzę na internecie, gdzie ono jest, żeby ten odcinek nie wyszedł jakiś masakrycznie długi. No, bo nie chcę marnować czasu na... O, proszę bardzo. Mikstura czarownic. Obrzydliwe są te jajka pajęcze. <laughs> Dobra, udało się znaleźć, ale generalnie takie mam postanowienie, że jak nie będę umiała czegoś znaleźć, to zamiast po prostu błądzić, szukać przez 100 godzin, to ja najzwyczajniej w świecie będę robiła cięcia. Bo potem takie odcinki się ciężko ogląda, bo nie wiadomo, gdzie to wszystko jest. Rety, ale szybko, niesamowity z ciebie człowiek. Zobaczymy, czy kocioł przyjmie nasz prezent. Czy możesz wrzucić składniki do kotła? Wciąż się uczę warzenia mikstur, jestem odrobinę zdenerwowana, ale ty na pewno sobie z tym poradzisz. Okej. Także wow, robimy coś. I proszę, patrz, jak kocioł się teraz ożywił. Juliet jest duszy. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Możesz poeksperymentować z miksturami. Zauważyłam, że składniki mają na nie bardzo duży wpływ. Och, co za wstyd. Kocioł znowu się źle zachowuje, nawet pomimo twojej ciężkiej pracy. Tak bardzo cię przepraszam. Teraz proszę o pyszną główkę, końskie włosi i okruchy duszy. Juliet, jeźdźcu duszy. Czy możesz mi jeszcze raz pomóc? A, teraz już wiem, skąd on ma to, co on chce. W sensie, skąd on wie, bo to jest roślinka. Okruch duszy mam. Końskie włosie. Nie wiem, mam sobie z kunia wyrwać. Albo po prostu pojadę do stajni. <laughs> Obstawiam, że tutaj końskie włosie się da znaleźć. Albo nie. Dajcie mi końskie włosie, proszę.
Może na mapce jest zaznaczone? No nie, na mapce nie ma zaznaczone. Dobra, bo nie mam pomysłu, gdzie mogę znaleźć końskie włosie. To ja sobie zrobię chyba cięcie i go w ten sposób poszukam, bo nie wiem, jak miałabym szukać. W sensie podejść do jakiegoś konia, go ogolić. Nie wiem, nie mam pojęcia. Bo nie wydaje mi się, żeby ono gdzieś tak leżało sobie luźno, ale może tutaj jest gdzieś napisane informacja. Kliknij kocioł, by mieszać składniki, otrzymać nagrodę. Rzadkie składniki zwiększają szanse zdobycia najwspanialszego kostiumu, nie pozwolić odejść z pustymi rękami. Ale żeście mi pomogli. Dobra, to robię cięcie. Zaraz wracam. Oki, kochani. Końskie włosie okazało się leżeć przy stajni, tak jak mówiłam. Także <laughs> możemy lecieć z powrotem. Udało się znaleźć. Właściwie pomogła mi pewna dziewczyna, bo zapytałam na czacie. I mi odpisała, zaprowadziła mnie, także bardzo, bardzo dziękuję. I dzień dobry. Mogę wrzucić? Okruch duszy? Czemu nie mogę wybrać okruchu duszy? Mam 4 na 5! Oh no! No to sekunda, bo ja nie mam pojęcia, gdzie te okruchy duszy mogę znaleźć. Chyba gdzieś poza tym tutaj terenem. Także sekunda. <laughs> Co 3 sekundy będę zatrzymywać, przepraszam. Hej, ogólnie, żeby ten okruch duszy zdobyć, to chyba muszę poczekać do za godzinę, aż będę miała taką możliwość, żeby ten okruch duszy zdobyć w tym takim questie, tak jakby. Więc w związku z tym <laughs> chyba się tutaj muszę zatrzymać, bo nie mam pojęcia, jak inaczej ten okruch duszy zdobyć. Ale w sumie to zobaczyliśmy sobie chyba wszystko. Warzenie mikstur, właśnie nawiedzony szlak, no to jak odblokujemy portal chyba. No właśnie, magiczne konie widzieliśmy, halloweenowe sklepy widzieliśmy w poprzednim odcinku. Emeryturę koni to już omówiłam, roczni jeźdźcy, no to wiadomo, że są po prostu odnowieni. Więc No właśnie. Rozpocznij poszukiwania okruchów duszy, znajdując tornado na Jorviku. Gdy dotrzesz do takiego tornado, wyrzuci ono kilka niewielkich fragmentów, dzięki którym stworzysz okruchy duszy. Tornado pojawia się o każdej pełnej godzinie, więc ruszaj na Jorvik, by je odnaleźć. Więc <laughs> ja sobie zaczekam. A z wami się po prostu chyba już pożegnam, bo nie mam innego pojęcia, co mam zrobić. Wybaczcie, że ten dzisiejszy odcinek będzie taki trochę krótszy i trochę taki zagubiony, ale totalnie jakby nie mam pojęcia, jak to przyspieszyć. Trochę głupio to zrobione jest moim zdaniem, że no trzeba co godzinę wchodzić do Star Stable i tak jakby koczować przy tym komputerze, zamiast po prostu raz, nie wiem, rozrzucić je po całym Jorviku, tam 20-30 kryształów i poukrywać je gdzieś, no to chyba byłoby łatwiejsze do ogarnięcia, bo byłyby jakieś poradniki na YouTubie, coś takiego. To łatwiej byłoby to ogarnąć. A w każdym bądź razie dajcie znać koniecznie, co wy sądzicie o takiej metodzie zdobywania okruchów duszy. Ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie go ocenić. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wam się najbardziej podobało w tej aktualizacji, co najmniej. A ja na ten moment będę uciekać. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach już niebawem. No i cześć!